Cześć, z tej strony Michał Mielniczuk. Odpowiem Ci na takie pytanie, które często zadają mi ludzie, czy to w mailach, czy to telefonicznie, czy to pytając na Facebooku bezpośrednio. Takie pytanie, jak polecać, jak rekrutować, jak pozyskiwać ludzi do swoich struktur. Oczywiście to często to tak wygląda, jakby te osoby oczekiwały odpowiedzi w jednym zdaniu. Więc odpowiem Ci właśnie teraz w jednym zdaniu, jak polecać. Stwórz system do polecania. To jest właśnie odpowiedź w jednym zdaniu na temat tego, jak polecać. <laughs> Kiedyś polecało się w ten sposób, zanim jakby internet na dobre zagościł u nas w domach, w pracy i ogólnie. Kiedyś polecało się w taki sposób tradycyjny, czyli poprzez umawianie spotkań telefonicznych, właśnie spotkania, rozmowy i tak dalej, i tak dalej, jakieś tam prezentacje. To zawsze średnio działało. Kiedyś lepiej, teraz jeszcze, jeszcze słabiej to działa. Wymaga strasznie dużo czasu, strasznie dużo pracy, nerwów, słuchania odmów i tak dalej, i tak dalej. Generalnie psychika przeciętnego człowieka nie jest przygotowana na działanie w ten sposób. Dużo ludzi odpuszcza sobie już po 10 telefonach do znajomych czy do nieznajomych w celu umówienia spotkania i stwierdza, a to nie dla mnie, tam nie będę się tym zajmował. No, w ten sposób się tego nie robi. Jeżeli się chce robić to skutecznie, trzeba po prostu wykorzystać do tego internet. Jak to zrobić? No właśnie trzeba stworzyć system do polecania. I też tak jakby pokrótko powiem Ci, jak ten system stworzyć w taki prosty sposób. Taki najprostszy system to po prostu ruch i autoresponder. Ruch skierowany na stronę przechwytującą. I to jest właśnie taki najprostszy system do polecania. I od tego powinieneś zacząć właśnie działanie z poleceniami. Potem taki system można rozbudować wielopoziomowo, bo można korzystać z ruchu z różnych źródeł, z różnych stron przechwytujących, różnych kolejek, maili, które się ze sobą zazębiają, przekierowują i tak dalej. No nie jest to teraz temat na to wideo, bo miało być to w miarę prosto, więc w miarę prosto postaram się to omówić. Omówię tą pierwszą część, ten ruch. Ruch można pozyskiwać z wielu źródeł. Ja Ci polecam na początek, żebyś wykorzystał Facebooka i ogłoszenia. I tutaj nie przejmuj się opiniami ludzi, którzy twierdzą, że to nie działa. Działa to jak najbardziej, tylko trzeba to robić w odpowiedni sposób. Pod wideo znajdziesz link do mojego szkolenia Dzięki wiedzy zawartej w tym szkoleniu pozyskałem mnóstwo osób do współpracy w bardzo prosty sposób. Kwestia tylko wdrożenia tej wiedzy, a jest to bardzo proste. Kolejne źródło ruchu, jaki Ci polecam, to jest blog. Jest to bardzo proste stworzenie takiego bloga. Wiele osób gdzieś tam waha się, czy to robić, nie robić, zastanawiają się, a bo to trudne, bo coś tam. Jest to bardzo proste. I też tutaj podam Ci link do mojej strony, gdzie za darmo uzyskasz takie szkolenia odnośnie tego, jak właśnie blogować, jak stworzyć takiego bloga, tak krok po kroku, jak to zrobić po prostu. Zobaczysz, że jest to bardzo proste. Dzisiaj stworzyłem dwa nowe blogi, także nie jest to nic trudnego. Ok, mamy omówiony tak na szybko ruch, jednym zdaniem. Jednym zdaniem omówimy sobie autoresponder. Autoresponder to jest nic innego jak automat do wysyłania maili, czyli ktoś, kto zapisze się na Twojej stronie przechwytującej. Strona przechwytująca to jest taka strona, która zbiera tylko maile, czyli ma ona zachęcić po prostu osobę, która odwiedza tą Twoją stronę do zostawienia maila. I taka osoba, która zostawi maila, dostaje z automatu kolejkę maili. Możesz też te maile pisać oczywiście ręcznie, ale dużo łatwiej jest jakąś tam kolejkę maili sobie zaprogramować. Jest to bardzo proste, jest to banalne, banalne wręcz stworzenie takiej kolejki maili. I te maile mają na celu po prostu w jakiś tam sposób pokazać czy przekonać osobę, która się zapisała na Twoją listę, żeby dołączyła do Ciebie, do Twojego biznesu. To tak mówiąc w jednym zdaniu. A znowu, jeśli chodzi o autoresponder, to polecam Ci właśnie autoresponder GetAll. Tutaj są pokazane pakiety od 97 zł. Natomiast ja pod spodem dam Ci link do pakietów za złotówkę. O właśnie, tutaj też jest to pokazane. Takie pakiety, które normalnie kosztują dużo, dużo więcej, możesz sobie wypróbować za złotówkę na pierwszy miesiąc. Jeżeli będziesz chciał zrezygnować, będziesz mógł spokojnie zrezygnować po pierwszym miesiącu, czy przed końcem pierwszego miesiąca i nie przedłużać tego autorespondera, albo wybrać sobie jakiś tam pakiet, czy za 97 zł, czy wyższy, czy jakiś tam niższy, bo są też niższe pakiety. Można to w każdej chwili zrobić. Tutaj nie ma żadnej umowy terminowej. Jest to narzędzie, które No, uważam, że jest, jest po prostu niezbędne do tego, aby móc budować system poleceń w internecie. Bez tego narzędzia w ogóle nawet nie masz co zaczynać. Jeżeli robisz to w inny sposób, nie poprzez autoresponder, to czeka Cię mnóstwo, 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 mnóstwo pracy. Jak najbardziej, z tego co wiem, da się to robić bez autorespondera, natomiast, no tak jak mówię, jest to mnóstwo pracy zupełnie niepotrzebnej, wykonywanie czynności po 100 razy takich samych albo i po więcej razy. Także ja takiego sposobu Ci nie polecam. Polecam Ci sposób prosty, zautomatyzowany, poprzez właśnie działanie autoresponderem i takim systemem automatycznym. Także jak widzisz, w ciągu 7 minut pokazałem Ci, jak polecać w internecie. Śmieję się, bo no oczywiście to wideo nie wyczerpuje całości tematu związanego z polecaniem. Temat jest dużo szerszy, natomiast jeżeli wykonasz wszystko to, co powiedziałem Ci na tym wideo, będziesz pozyskiwał ludzi do swojego biznesu. Kwestia potem tylko konsekwencji działania i udoskonalania takiego systemu. Dzięki za uwagę. Cześć.